Czy jest miejsce na emocje w biznesie? Co możesz zyskać, a co możesz stracić? O tym w tym odcinku. Zapraszam. Cześć, z tej strony Greg Albrecht. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu, w którym porozmawiamy o tym, czy jest miejsce na emocje w biznesie. Temat może wydawać się zaskakujący, ale kiedy przyjrzymy się temu, jak na co dzień wyglądają rozmowy, spotkania biznesowe, dyskusje, to zauważymy, że zazwyczaj słyszymy sformułowania typu muszę to przemyśleć, podejmij racjonalną decyzję opartą na danych, co ty o tym sądzisz? To są sformułowania, które słyszymy, które opierają się stricte na myśleniu, na kulcie umysłu, na logicznej analizie, na racjonalności. I w kontekście życia zawodowego i prowadzenia biznesu mamy tendencję do tego, żeby ulegać tej presji społecznej do tego, żeby w środowisku profesjonalnym być poważnym, wyważonym, a tym samym nie okazywać emocji. Używam oczywiście stereotypu i uproszczenia, więc wiem, że możesz być osobą, która postępuje inaczej lub spotykasz się z osobami, które postępują inaczej. Jednakże statystycznie w środowisku, w którym się obracam, mam wrażenie, że tych emocji zbytnio nie widać. Ale czy jak ich nie widać, to ich nie ma i czy nie mają one wpływu na to, co robimy? O tym w tym odcinku, bo chciałbym pokazać moje obserwacje, silne, słabe strony pokazywania emocji i od razu zaznaczam, że dla mnie to też jest obszar nowy, to znaczy wiadomo, że od urodzenia emocje odczuwam, niemniej jednak zdecydowałem się pogłębić moją pracę w tym obszarze i odłożyć trochę na bok mój racjonalny umysł, którym całkiem przyzwoicie sobie operuję, a poszukać więcej po stronie emocji i zobaczyć, co się stanie. No i na kanwie tych refleksji natrafiłem na różne rzeczy, którymi tutaj się dzielę. Na pewno mogą być osoby, które mają już większe doświadczenie w tym zakresie, ale mam nadzieję, że to będzie przydatne. Jeżeli coś przyjdzie Ci do głowy po przesłuchaniu tego odcinka, to napisz koniecznie, bo to zawsze jest bardzo wartościowe. Pierwsze pytanie, które sobie postawiłem, to czy możemy podjąć racjonalną decyzję? Wydaje mi się, że <laughs> ogólnie nie. Była kiedyś taka sytuacja, chyba pod koniec XIX wieku, że był facet, który miał wypadek w pracy i dość makabryczny. W tym wypadku uszkodził mu się cały płat czołowy mózgu, w którym te wszystkie emocje się lęgną i działają. Przeprowadzili na nim eksperymenty różne i zauważyli, że problem ma z podejmowaniem decyzji, bo okazuje się, że ilu byśmy nie zważyli racjonalnych czynników, to na końcu i tak potrzebujemy jakiejś emocjonalnej wskazówki, czegoś z ciała, czegoś z naszej głębi, co nam podpowie, którą decyzję podjąć. Czyli nawet przy wyborach, które wydawały się racjonalne, oparte na liczbach, ten człowiek z uszkodzonym płatem czołowym, a zatem odcięty od emocji, nie mógł tych decyzji podjąć, chociaż w innych aspektach jego mózg w miarę normalnie funkcjonował. No i to nie jest jedyne doświadczenie dotyczące naszej irracjonalności. Jest świetna książka Dana Ariely'ego, którą polecam. Polski tytuł to Potęga irracjonalności właśnie, w której pokazuje wiele sytuacji, w których wydaje nam się, że postępujemy racjonalnie, ale tak naprawdę postępujemy nieracjonalnie. Z takich ciekawych aspektów to to, jak przypominamy sobie przeszłość i na przykład rodzice nam coś kiedyś opowiadali, to zaczynamy wierzyć w to, co się wydarzyło i w naszym mózgu to zaczyna zajmować takie miejsce, jakbyśmy naprawdę to przeżyli, mimo to, że mogli nam przez całe życie opowiadać jakąś bajkę, to my już mamy nawet wyobrażenie tej sytuacji, opowiadamy z pełną pewnością, że pamiętamy to i to się wydarzyło, a okazuje się, że to mogło się nie wydarzyć. Zatem dużo w nas jest irracjonalności. Można zaryzykować, że w ogóle racjonalności nie ma w czystej postaci. <clears throat> Oczywiście komputer może podejmować racjonalne decyzje i my w pewnym sensie też, nie chcę tego upraszczać, ale jednak często jest odwrotnie. Podejmujemy decyzję emocjonalnie, a następnie próbujemy ją racjonalizować. Przykładem tego jest chociażby kupowanie samochodów luksusowych, gdzie ktoś chce kupić sobie samochód luksusowy czy lepszej marki, premium, dlatego że może zawsze powiedzieć, że będzie bezpieczniejszy, będzie bardziej trwały i tak dalej, ale prawda jest taka, że być może pożąda jakiegoś statusu, po prostu chce nim jeździć, a może jest jakiś inny powód, którego nawet sobie nie uświadamia i zawsze taką decyzję zracjonalizuje. Zatem, czy można podejmować racjonalne decyzje? Nie, ale to jest jedna kwestia, a druga, jak się zachowujemy. Zatem, czy emocje są nieprofesjonalne i przeszkadzają w pracy? No i tu wyobrażamy sobie spotkanie, w którym ktoś negocjuje z nami i tych emocji w ogóle nie ma i wyobrażamy sobie, no cóż, jaki to stonowany, wspaniały negocjator, który nie pokazuje emocji i w ogóle nie wiem, jest taki profesjonalny w swoim zachowaniu i tak dalej. Za chwilę dalszy ciąg programu, a tymczasem, czy chcesz otrzymywać ode mnie bezpłatnie najciekawsze artykuły, podcasty i narzędzia, które pomogą Ci lepiej zarządzać firmą i własną karierą? Dołącz do 10 tysięcy subskrybentów i zapisz się na gregalbrecht.io/klub, a w każdy piątek otrzymasz na maila garść inspiracji na weekend. Daj się pozytywnie zaskoczyć, a jak Ci się nie spodoba, to wypiszesz się jednym kliknięciem. Zapisz się na gregalbrecht.io/klub. Do zobaczenia w Twojej skrzynce.
Tutaj przychodzi do mnie moje doświadczenie, które ostatnio miałem, a mianowicie brałem udział w treningu interpersonalnym, trochę o tym też może później powiem. Trening interpersonalny polegał na tym, że siedzieliśmy w grupie ludzi razem w jednym pokoju, w towarzystwie psychologa i rozmawialiśmy ze sobą i obserwowaliśmy, jakie między nami są relacje, jakie robimy pierwsze wrażenie na sobie itp. No tak uprościłem to, ale to, co było kluczowe, to to pierwsze wrażenie. Zatem zapytałem, jakie jest pierwsze wrażenie na temat mojej osoby. No i padły różne słowa, które można było zinterpretować jako pozytywne, że jestem taki profesjonalny, ładnie się wypowiadam, jestem zawsze taki stonowany i mówię z dużą pewnością i racjonalnie i można było pomyśleć, że to są komplementy. Ale jak dalej byłem w tej grupie, uświadomiłem sobie bardzo ważną rzecz, której szczerze mówiąc zbytnio nie myślałem, może to nie jest jakieś wielkie odkrycie, dla mnie było spore. Uświadomiłem sobie nagle, że ten mój styl działania, który jest naturalny, nie jest wystudiowany, właśnie sprawia wrażenie takiego wystudiowanego. Dlaczego? Dlatego, że w swoim zachowaniu jestem w pewien sposób wyzuty z emocji i przez to ludziom jest mi trudniej zaufać, bo nie widzą tego człowieka w sobie. Zatem to, co zawsze uważałem za jakąś moją silną stronę, czyli to, co uważam za, nie wiem, po prostu bycie stonowanym i komunikowanie się klarowne i tak dalej, okazuje się, że w niektórych sytuacjach może być postrzegane dokładnie odwrotnie, bo ktoś może uważać, że jestem po prostu nieautentyczny, jestem plastikowy, sztuczny, wystudiowany, nie wiedzą, co się pod tym kryje i zatem mogą mieć takie poczucie problemów z zaufaniem, a to w biznesie jest przecież podstawa. I czasem się zastanawiam też na bazie moich doświadczeń z komunikacją w mediach społecznościowych, którą też w jakiś sposób wytwarzam i zajmuję się nią pośrednio, pisząc różne rzeczy, zauważyłem, że właśnie takie wrażenie sprawiam, że może nie piszę o tych emocjach, nie mówię o nich i ktoś może myśleć, że fajnie, że to jest profesjonalny gość, ale nie wiem, czy go lubię. Zatem jak to jest? No, zauważyłem dzięki temu treningowi interpersonalnemu i temu, co potem też robiłem, że te emocje, komunikowanie ich, przeżywanie, pokazywanie ich, komunikowanie ich pomaga nas stworzyć głębsze połączenie. Już zacząłem to też świadomie robić, czyli dopuszczać do siebie te emocje, które przeżywam, bo to też nie jest takie proste, i opowiadać o nich, o tym, co czuję w kontakcie z innymi osobami. Zauważyłem, że to pogłębia to połączenie. W pracy mojej z ludźmi też buduje inny poziom kontaktu, inny poziom zaufania, ale co więcej, także i ja się lepiej czuję, bo nie kumuluję tych emocji w sobie, nie jestem tylko przy osobie, z którą rozmawiam i nie skupiam się na tym, co ona odczuwa i nie próbuję reagować na to, jak ona się zachowuje, ale też dopuszczam to, co ja czuję i mogę dzięki temu dawać głos intuicji i czuć się lepiej, uwalniać złe emocje, złe w cudzysłowie, czyli złość, lęk na bieżąco i wtedy one się nie kumulują i mogę też zachować zdrowie fizyczne. Niektórzy mówią, że tłumienie emocji ma przełożenie na zdrowie fizyczne, bo może prowadzić do różnych schorzeń na tle psychosomatycznym. No to już jest daleko idąca teoria, którą zresztą się tutaj nie będę głębiej zajmował, ale chciałem ją zaznaczyć, żeby pokazać właśnie, jak to jest, czy emocje są nieprofesjonalne. Wydaje mi się, że są potrzebne, pozwalają zbudować głębszą warstwę kontaktu. Zatem, czy są jakieś ryzyka związane z tymi emocjami? Tak? No oczywiście jakieś ryzyka niesie na pewno okazywanie i mówienie o emocjach. To ryzyko to bycie niezrozumianym, czyli przełamywanie pewnej konwencji komunikacyjnej, w której ktoś może być po prostu zaskoczony tym, że mówimy o sobie, ale też pewne ryzyko otwarcia się, czyli mówienia tego, co naprawdę myślę. I tu eksperci od negocjacji mogą powiedzieć, no tak naprawdę mówiąc, co myślisz, tracisz dźwignię negocjacyjną, bo twój przeciwnik wie, co mówisz i chociaż emocje bywają przez w niektórych kulturach są wykorzystywane świadomie w negocjacjach. Na przykład ktoś wchodzi na spotkanie i zaczyna cię krzyczeć i mówi, że jesteś idiotą, a to, co robisz, nie ma sensu, tylko po to, żeby ciebie zdestabilizować emocjonalnie i potem pokonać, no to w normalne, otwarte komunikowanie emocji może mieć negatywny skutek w sytuacji negocjacji ze względu na to, że ktoś rzeczywiście zobaczy, co myślisz. Więc są sytuacje, w których może warto swoje emocje trzymać na wodzy. No i jest też to ryzyko, że jak się otwieramy, odsłaniamy te nasze słabości, to ktoś może wiedzieć, gdzie nas potencjalnie trafić. I tutaj też dobrze mieć świadomość tego, że przeżywanie emocji jest też kosztowne emocjonalnie, fizycznie i niesie pewne ryzyka. Aczkolwiek, i tu miałem sporą niezgodę z jednym psychologiem, którego znam od lat i zwykłem poważać, gdyż on powiedział, że jego zdaniem emocje są tylko do pokazywania najbliższym, a w biznesie nie są potrzebne i trzeba być sobą i nie ujawniać się, bo emocje są dla przyjaciół. Nie zgadzam się z tym twierdzeniem. Powiedziałbym, że są wąskie, wybrane sytuacje, w których dobrze mieć świadomość tego, jak te emocje mogą wpłynąć oraz jak pokazywanie złości, radości, lęku może się przełożyć na sytuację konkretną. Niemniej jednak w większości momentów, żeby być spokojnym wewnętrznie, być w zgodzie ze sobą, nie nosić maski, czuć taki komfort i przepływ energii wewnętrznej, moim zdaniem po prostu warto być prawdziwym. I ja zawsze podchodziłem do tego w ten sposób, żeby być autentycznym, a to, że tych emocji nie wyrażałem tak, jak by się wydawało, że niektórzy mogą je wyrażać, to raczej dlatego, że po prostu nie umiałem, nie miałem do nich dostępu, nie miałem chwilowej świadomości tego, co przeżywam, a nie dlatego, że tłumiłem je w sobie i nie chciałem o nich mówić, bo mam otwartość do tego, żeby to mówić. Zatem ryzyka są, myślę, że w sytuacjach negocjacji, być może z jakimiś osobami, co do których mamy wątpliwość odnośnie ich intencji. Warto zachować to, co jest bardzo głębi nas dla siebie, ale też okazywanie emocji nie musi oznaczać powiedzenia pierwszej z brzegu osoby, że się ją kocha, czy że się jej boi, tylko może oznaczać inne kwestie. Można po prostu okazywać pewne rzeczy, które nas irytują, czy nam się podobają. Więc moja decyzja jest taka, żeby świadomie odczuwać i dzielić się emocjami na co dzień. Zobaczymy, jak to się przełoży na moje życie. Jest to też taki plan na przyszły rok, żeby udoskonalić bycie bliżej swoich emocji i bycie w kontakcie ze sobą, w kontakcie z innymi, kiedy jestem z innymi ludźmi, a także mówienie o emocjach i tym, co czuję, gdy oni coś mówią, gdy ja coś mówię, gdy oni coś robią, gdy ja coś robię. No i zobaczymy, co z tego wyniknie w dłuższej perspektywie, ale rekomenduję Ci spróbowanie. Jedno, czego już doświadczyłem, no to uwalnianie emocji na bieżąco pomaga unikać frustracji i jakichś wielkich wybuchów na pewno, ale też otwieranie się i mówienie o emocjach widzę, że pomaga zbudować głębszą relację i dzięki temu współpraca z kimś jest po prostu przyjemniejsza, też bardziej oparta na prawdzie, a nie na jakimś tańcu racjonalności. Zatem jak dowiedzieć się czegoś o emocjach? No bo wszyscy je przeżywamy, ale nie wszyscy jesteśmy ich świadomi. No jest mnóstwo rzeczy. Nauką o emocjach jest psychologia, więc warto zgłębić coś, przeczytać, dowiedzieć się na ten temat. Ja to robię od lat, ale jak widać nie pomogła mi to aż tak z tymi emocjami być w kontakcie. Bardzo pomocna może być terapia, na pewno. W terapii mówimy w zasadzie wyłącznie o emocjach i o tym, czego doświadczamy i można się dużo nauczyć i też ja i kiedyś byłem w terapii i teraz też tym się zajmuję, żeby właśnie tych emocji się nauczyć używać i, że tak powiem, doświadczać ich, o tak bym powiedział, lepiej. W coachingu też można mówić o nauczyć się komunikowania emocji w środowisku zawodowym, a ostatnim rozwiązaniem, które tu przychodzi mi do głowy, to jest trening interpersonalny, o którym mówiłem, którego doświadczyłem, o którym nie wiedziałem wcześniej, polecił mi to kolega i to było naprawdę świetne doświadczenie. Kilka dni w izolacji od świata, w rozmowie z ludźmi, którzy na początku byli obcy, ale dzięki temu, że dzieliliśmy się ze sobą, byliśmy w bezpiecznym środowisku, we wsparciu terapeuty, to szybko się poznaliśmy, pogłębiliśmy tę relację, opowiadając sobie różne historie i dzięki temu mogliśmy też obserwować, jak na siebie wpływamy nawzajem, jakie emocje wywołują w nas zachowania innych osób i przez to, że to trwało łącznie 36 godzin siedzenia w kółku bez żadnego planu tak naprawdę, to można było wielu emocji doświadczyć, zobaczyć między różnymi ludźmi i w praktyce przetestować tę zmianę w zakresie komunikowania emocji, co na co dzień nie jest łatwe po godzinie terapii, żeby nagle zacząć się do bliskich i innych odzywać w sposób inny i inaczej odczuwać. Zatem to są różne narzędzia. Każdy wybierze to, na które się czuje i jest gotowy. Można zacząć od czytania, jednak praca z drugim człowiekiem według mnie to podstawa, bo w książkach znowu jest ta warstwa racjonalna, z której korzystamy, a tu chodzi o to, żeby przełamać nasz racjonalizm i zamiast mówić, co myślę, to skupić się na tym, co czuję. I jak już wielokrotnie mówiłem w tym podcaście i co praktykuję i polecam, praca z kimś, kto jest profesjonalistą, coachem, terapeutą, w zależności od zapotrzebowania i obszaru, którym chcemy się zajmować, niesamowicie nas ubogaca wewnętrznie, podnosi nasze kompetencje, podnosi też naszą, mówiąc pragmatycznie, skuteczność i tym samym uważam, że każdy powinien tego spróbować, ale oczywiście nie namawiam też każdego, bo trzeba to czuć. Natomiast dla mnie zyski, jakie w życiu mam dzięki terapii, dzięki coachingowi, którym się w cudzysłowie poddawałem na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, są nie do przecenienia. Są to ogromne zmiany, które dzięki temu, między innymi dzięki temu udało mi się w życiu przeprowadzić, dzięki którym po prostu na co dzień czuję się lepiej. A teraz będę jeszcze bardziej świadomie wracał do tematu emocjonalności, korzystania z tych emocji na co dzień i będę stosował je, czy będę ich świadomy w biznesie, bo tak stosował emocje, to może jest śmieszne znowu moje chodzenie do świata racjonalnego i funkcjonalnego, <laughs> gdzie będę pracował nad tym, żeby z tych emocji czerpać, czego również Tobie życzę. Chętnie poznam Twoje doświadczenia z emocjami, narzędzia, które stosuję, żeby w nie zajrzeć i sobie z nimi żyć dobrze i jak one też pomogły Tobie w biznesie. Każda historia jest mile widziana. A tymczasem dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia już niebawem. Czy chcesz otrzymywać ode mnie bezpłatnie najciekawsze artykuły, podcasty i narzędzia, które pomogą Ci lepiej zarządzać firmą i własną karierą? Dołącz do 10 tysięcy subskrybentów i zapisz się na gregalbrecht.io/klub, a w każdy piątek otrzymasz na maila garść inspiracji na weekend. Daj się pozytywnie zaskoczyć, a jak Ci się nie spodoba, to wypiszesz się jednym kliknięciem. Zapisz się na gregalbrecht.io/klub. Do zobaczenia w Twojej skrzynce.